Siemanko widzowie, z tej strony Kubx. W dzisiejszym odcinku pokażę wam mój pierwszy winek na solo arence w tym sezonie. Od razu po starcie sezonu graliśmy arenkę i to jest mój, można powiedzieć, pierwszy winek od razu na arence. Jednocześnie Yahoo pod koniec tak sklaczował, że no naprawdę bardzo piękna zagrywka. I to tyle. Więc życzę wam miłego oglądania i pamiętajcie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i najważniejsze, żebyście użyli kodu kubx w sklepie Fortnite. Trzymajcie się, siemka. Na starcie.
No oczywiście.
Słuchajcie panowie, chłop ze śnieżynką, ja bym się jego obawiał. No.
Mam cicho grę, bo musiałem przyciszyć słuchawki o 50%, żeby kupić profil.
Od razu niebieska pompa na mnie leży. I to nie Shapecraft.
Ona mnie szara. Let's go.
Oni mi, ej, zmienili możliwe, że loot, bo jakbym od razu miał taką tego. Czemu ja mam tak od razu?
Ja mam makeshifta.
A. <laughs>
Uważaj, Gutek. Gutek, masz mikrofon wyłączony.
A ja czuję się leczę, bo mam macy full. To jest, panowie, najlepsza arena. Nice good old. Good old skillem.
Ja też. Mnie już nie pochwaliłeś, dzięki.
Nice Yahoo! Yahoo też skillem.
Złoty Primal Rifle.
Kurde, dał mi z łuku.
On mi, Gutek. White. Dam se radę.
Na mnie chłopy.
Ty, dwóch! Dead jeden. Dead drugi. Trzeci na mnie.
Minus 107 na mnie.
Ja mam dwóch na sobie, mam 0 maca. 80 white na mnie. Pomocy, Kubi.
Ta, ja zabiłem cały skład.
No dobra, zabiłem trzech.
Też zabiłem trzech. Nie miałem kurcza, ale trzech też poleciał mnie.
Pior mutuje się.
No, ta aktualizacja tutaj.
Zmutowane.
Znaczy bez aktualizacji było.
Actualization.
No actualization.
1 HP ma na mnie.
50.
Mi też, ja dam mu 117, on mi dał mocnego hitka też.
Krak na mnie. On ma splaża, Gutek. 40 white.
A. Mam gówno lot.
Krak, dead.
Potrzebuję lootu.
Na mnie hop.
Idę. Dead.
Nice.
Ej, co to było?
Dead. A chłop miał co, jaką pompę miał, Jezu. Ja z nim gram. Złota pompa.
On jeszcze rakietnicę miał.
Na mnie niebieska. Go, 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 Power Ranger.
Ja mam jakieś zadanie zrobić, ale ryzykuję, może mnie nie spytać, bo ja najwyżej jedynkę dostanę.
Pierwsza gra, spokojnie, Gucio. Pierwsza win. Jakobus Royal w lobby. Czekaj, patrzę riski.
Rola do góry?
Nie widzę nic z riski.
Bijam się u góry z kampią. Dawaj.
Bez kitu. Lecimy, lecimy, no. No i będę mieli coś jeszcze tą pompę kozacką.
No ich nie widzę.
Ciekawe, czy będą słyszeć.
Gdzie?
No u góry.
O kurde, pode mną są. Idziemy na nich? Nie.
Chyba zeskoczyli. Mogli tu zeskoczyć z tej góry.
No jest pode mną.
Ty, ja dead jestem.
A, Kubx nie zrzucił sterolki.
Ja wygrałem.
No ale pa ile mam HP? Mamy aptekę? Chłop od dołu, ja bym tego od dołu walnął.
Zleciałem z samej góry i dostałem 80 fall damage'a, bo od drzewa się odbiłem.
Mamy aptekę?
Nie mam.
A ja wrzuciłem dwie apteki.
Ej, mi typek ucieka!
Na nas, podjeżdża nasz inny team. Gucio, chodź, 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 chodź.
Ale ja się... Dobra, to nie gonię go. Tyrolką wjechał na górę.
No mówimy. Jestem dead.
Idę, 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 idę.
Krak jeden.
100?
Ja mam 1 HP, ja to nic nie mogę, nie zrobię chyba w tym fajcie.
Oni mają RPG.
Ja mam.
Kurna.
Ja mam RPG.
Ale są problemy.
O, o, żyję, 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 ale lipa jest trochę.
Krak jeden. Czarny skin.
30 white.
Jak mi ktoś zaraz nie pomoże, to nie przeżyję.
Patrz, ile mamy HP, Gucio.
Ja mu dałem kraka wcześniej, ale to się wyleczy.
Ładuję pompę.
Ja idę do was. Macie meda?
Jezu, ja nic nie mam totalnie. A medkity wyrzuciłem.
No nikt nie ma, przecież ja mam 20 HP.
Mam krasza. Jestem krasza.
Switch user, switch user.
Zrób switch usera szybko.
Świetnie. Ja.
Kolejny team. A zabił się for damage jeden.
On mnie zaczynają podmieniać w trójkę, a Gutek tu jest.
A, nic tu nie ma. GG giera.
Dostał jeden 150.
1 HP ma jeden.
Ja zadałem 198 pompę. Oczywiście. Gucio musi dostać crasha. On ma 0, no.
<laughs> Mówisz, że w dwóch wygrywamy pierwszą grę?
No.
Jasna sprawa. Ja to klaczuję spokojnie.
A ratuję cię, Jachu, spokojnie. Wygrywamy tą giereczkę, Gucio.
A za 35 sekund.
No spokojnie, pa jaki klaczyk poleci. Apteka i na spokojnie. Spas niepotrzebny, mam najlepszą pompę.
Możesz mnie zrebutować.
Spokojnie.
90. Piłkara, dwóch na mnie.
Gdzie ty? Tu. Podmieniałem cię. Dead jeden.
Tak. Na mnie krak. Dwóch na mnie. Jeden ma kraka.
Okej. Idę do góry, czekaj.
Dead jeden. 200.
Na mnie.
Idę.
Dead. Nie, no jak jesteśmy najlepsi. A ta pompa to jest taka OP, nie została nawet znerfiona, nie? Kop się do zona!
A, bo zona nie.
Są tu chłopy. Jak ich zabijemy, to jest winek jak coś. Tutaj tych chłopa.
Idę zona.
Oni tu są.
Tata, ale kolejni będą nas trzymać skina. To nie jest samo.
1 HP? Dead.
Dead. Krak.
Daj mi tego killa. Nice. Oni mieli wszystko jak coś. No, Jachu, ale klaczyk leci w pierwszej gierce już, nie? Na arenie.
No. 18 osób żyje.
To taki lil klaczyk w dwóch na arenie.
Są na billboardzie.
Pierwszy win na arenie trio może być na duo. Jakby. To jest niemożliwe. <clears throat> Lecę górę.
Aha, to ja idę od drugiej strony. Oni się zaboksowali. 50?
Ale Bambik to jest. Na mnie są.
Dead.
<laughs> Co to się stało?
Dead.
Legendarny Ambrik.
Przy mnie, ho.
A są ci, których powaliłem. Steel Puko. Crack jeden. Dead jeden.
Dead.
Dead dwóch.
Dead. Dobiłem.
Jeszcze jeden to jest Piebiga.
Idę. Na haju jest.
Ta, widzę, ładnie kręci.
Kolapsuję to.
Dead.
Dobra, nice.
Nie no, ta pompa jest jako za OP, co ci mogę powiedzieć więcej, nie?
Obok mnie się biją.
Czekaj, nie widzę, nie widzę ich. Od góry podmieniam. Dawaj, tego, rób presję.
Aha. On ucieka. 50.
Właśnie słyszę.
Mam mnie. 0. Dead.
Dwóch?
1. Strefę na tym Jarkosie.
Ja pinkole. Musimy ich szybko tego albo no nie wiem.
Próbuję go. Krak. Wyżej, wyżej.
Dead jeden. I dał mi one shota.
A, to więcej było.
Proszę, nie dobijaj mnie. Nie, dobij mnie.
Nie poniosę cię już nigdzie. O.
Dał mi one shota z tej pompy. 200 mi dał. Nie. Dobra, jak ukraczujesz to, ja w to wierzę. Ale to są tryhardy.
Tam wszędzie mają RPG.
Widać, że reset punktów to od razu tryhardują każdy. O. A zobaczymy, czy ugrasz to, Yahoo. To są tryhardy, więc przynajmniej bambikami są, wiesz. O, dużo mu dałeś. Dobrą pakę. Dawaj, Yahoo! Pierwszy win w nowym sezonie. Raczej nowej na ręce. Nice, Yahoo! To się kameruje. Teammate, wierzymy w ciebie. Uuu. Lewo, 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 pod tobą. O. 800 matca, Yahoo. 100. 80 chyba. Pod ciebie zon, więc wygrywasz chyba to. Yahoo! Pierwszy win musi być.
No, rakę nie mam.
Cała Polska w ciebie wierzy.
Kolaps.
Nie, nie było kolapsu, jest git.
Nie mogę, albo mi się materiały zmieniły.
300 maca jak coś. 34. Dead. Ej, podnieś z niego masę, masz flopera, 2. No kurna, musisz szybko to zrobić. Oj, teraz masz dużo z niego matca. 1 na 1 na 1, Yahoo. Flopper, flopper. Walnij flopera. Oni popadają. Idź niżej i czujesz. 500 matca. O, pipocir Yahoo. 20. 84. Ostatni Yahoo! To się kameruje Yahoo! 200 maców. Pije mini. Daszek zniszcz nad tą, to poleci. Dobra, tak też. Nic nie dostał. Jo, Yahoo! 31 kill. Nie no, Yahoo. 3, 3, 1 kill Gucio, 17 ty, 13 ja. Nie no, Yahoo, żeś to teraz wykraczał, ci powiem, nie?